I jak tanio podróżować samolotem? Jak kupić tanie bilety lotnicze? Z tym filmem dowiesz się, jak za naprawdę niewielkie pieniądze zwiedzać cały świat. Po pierwsze, unikaj podróży w popularnych okresach. Latanie w tak zwanym wysokim sezonie będzie nas kosztować znacznie więcej niż w pozostałych okresach. Wystrzegaj się zatem okresu wakacyjnego, świątecznego i długich weekendów. A bilety kupuj najlepiej jesienią, wiosną, bądź po prostu w środku tygodnia. Kupuj bilety z wyprzedzeniem. Jeśli chcesz kupić tanio bilet lotniczy, musisz zawczasu wiedzieć, kiedy chcesz lecieć. W przypadku tanich linii poszukiwania biletów powinniśmy zacząć dwa do trzech miesięcy przed odlotem. Natomiast w przypadku tradycyjnych przewoźników nawet pół roku przed terminem odlotu. Szukaj codziennie. Prawdziwe okazje rozchodzą się jak ciepłe bułeczki, dlatego warto codziennie sprawdzać najnowsze oferty i promocje przewoźników. Zapisz się również do newsletterów. Codzienne poszukiwania może ułatwić zapisywanie się do newsletterów, dzięki którym będziesz otrzymywał na pocztę wszystkie najnowsze informacje. I uwaga, nie chodzi tutaj tylko o newslettery linii lotniczych, ale także o strony poświęcone tematyce taniego podróżowania. Musisz polować również na błędy. Wszystkie historie o podróżowaniu za kilka groszy mają swoje podłoże w wykorzystaniu właśnie błędu na stronie. Czasami zdarza się, że osoba wstawiająca informację na stronę zapomni na przykład zmienić waluty albo nie dopisze jednego zera. Jednak musisz wiedzieć, że w tym przypadku musisz być bardzo elastyczny czasowo. Chcąc kupić tanio bilet, musisz jednak uważać na warunki podróży. Kupując bilety w promocji często musimy liczyć się z wieloma obostrzeżeniami, na przykład wyloty są tylko w środku tygodnia, musimy przymusowo zrezygnować z ubezpieczenia, z bagażu rejestrowanego bądź z pierwszeństwa wejścia na pokład. No ale coś za coś. Staraj się również łączyć loty. Niektórzy z tanich przewoźników, na przykład Ryanair, za sprawą bardzo rozbudowanej siatki połączeń dają możliwość podróży w odległe zakątki świata za naprawdę niewielkie pieniądze, tyle że z przesiadkami. Wadą tego rozwiązania jest to, że w przypadku opóźnienia pierwszego lotu bilety na kolejny nam przepadną. Dlatego warto tak zorganizować loty, aby mieć przynajmniej dwie godziny wolnego czasu pomiędzy lotami. Sprawdzaj oferty z sąsiednich lotnisk. Czasami można znaleźć bardzo atrakcyjne oferty przelotów, na przykład z Frankfurtu czy Londynu. Co prawda najpierw trzeba się tam dostać, ale korzystając z poprzednich porad można to zrobić dosłownie za kilka złotych.
No i ostatnia ważna rzecz, porównuj oferty. Czasami oferta tanich linii lotniczych może okazać się znacznie droższa w rzeczywistości od oferty tradycyjnego przewoźnika. Wszystko z uwagi na lokalizację lotniska. Duże linie obsługują główne porty zlokalizowane w centrum lub tuż obok niego. Natomiast w przypadku tanich linii lotniczych może się okazać, że lotnisko oddalone jest o nawet sto kilometrów od miasta. W tym przypadku po doliczeniu kosztów transportu pozornie droższa oferta może okazać się znacznie tańsza. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że moje wskazówki pomogą Ci w naprawdę tanim lataniu. Jeśli film Ci się spodobał, zachęcam do zalajkowania go. No i oczywiście zapraszam na moją stronę, gdzie znajdziesz dużo więcej równie ciekawych porad.